Na potrzeby internetu nagramy DailyVlog, który nikt nie pytał, nikt go nie potrzebował. Pokażę, co, co tam jem, mniej więcej. Na przykład to sobie zjem po pracy, na szybko. Oczywiście popiję tym, bo jak wiadomo, tren wycina wszystko. Chociaż go nie biorę, ale mentalnie czuję, jakbym go brał. No i tak, nawiasem mówiąc, rolnik się spasł jak świnia. Rolnik jest grubasem. Waży teraz sto dwadzieścia pięć kilogramów i nikomu o tym nie mówi. Zajebałem mu maskę, bo jest już tak spaśnięty, że nie może jej na głowę włożyć. Drugi posiłeczek, taki białkowo-tłuszczowy, góreczek, pieczone mięsko, kawałeczek. No i tak to wygląda. Potem jeszcze przed treningiem jeszcze jeden posiłek będzie bardziej węglowy, delikatny. Posiłek przedtreningowy <clears throat> z tortilla, czekoladka, masło orzechowe i, i dżemik. Wiadomo, że wygląda jak gówno, ale słuchajcie, to nie jest redukcja, że smakuje jak gówno, ale ładnie wygląda na talerzu, po to, żeby ucieszyć oczy, a nie mordę. Także smacznego i polecam.
You wanna be hardcore with your hat to the back, talking about the gats in your raps, but I can't feel that hardcore.
I kolejnym pytaniem było amoniak własnej roboty. Bierzemy sobie maseczkę antykowidową, która nas chroni przed zarażeniem. Wpierdalamy pięć dawek szczepionki z testosteronu. Oczywiście w dupę, a nie tutaj. Nasączamy lekko wodą z kranu. Kupujemy wodę amoniakalną na Allegro. piętnaście dwadzieścia złotych taka litrowa buteleczka. Ja już kupiłem rok temu, mam większe pół. O kurwa! Ugh. Nalewamy parę kropelek dosłownie. Zakręcamy sobie. Jest moc. Oczywiście, żeby pierdolnięcie było mocniejsze, naklejamy atest grzbietu potężnego oraz atest certyfikat jakości Hulkzilla i wam gwarantuję, że będzie dziesięć procent więcej siły w zapierdoleniu z dołu. No ale jak wiadomo, takie naklejki nie dla wszystkich.
Pogoda spoko. Nic innego niż zapierdalać na złom. Aczkolwiek Gracjanek dzisiaj robi sprawdziany. Więc jako jego trener grzbietu potężnego czuję się zobligowany go przypilnować w tym ważnym dniu. Gracjanek już pewnie na siłowni zapierdala, sztangę czyści. Że pojedziemy. Ja zrobię sobie lekko klatkę z gumami. Ostatnio robiłem dosyć ciężko, teraz zrobię lekko. Hulk klaty nie trenuje. O, proszę, tak się, tak się w Bydgoszczy po pasach przychodzi. <clears throat> Mamy czytnik tutaj na test, na testosteron. Gracjanek, coś ciężko. Masz zapierdol sobie hulkowego amoniaku. No tak ma być, kurwa. Mocno, ładnie ma być. Dawaj. Mocno. Ładnie, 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 dobrze. Zajebiście. On się trenerowi ukłonił jeszcze, kurwa. Dawaj, lekkie. Dobrze. Znowu się trenerowi ukłonił. Sensejowi. Pozdrawiam y, pod sztangę.
Klatka skończona. Robimy teraz triceps. Gracjanek tutaj napierdala, będzie grał w kosza, kurwa. Dzisiejsza młodzież. Kolejne ćwiczenie, kurwa, spod sztangi. Bardzo fajne. Na tricepsik. Mogę polecić śmiało. No pewno brzyd powie, że robię to źle. Ale ja tak kurwa robię, bo lepiej nie umiem. Pewnie Kamil Jarota by powiedział, a moim zdaniem da się lepiej. No pewnie tak.
Pamiętam, jak chłopacy dostawili pierwszy raz. Zacząłem robić hantle dziesięć kilo i do spania, kurwa. Kolejna seryjka, oczywiście. Wszystkich ćwiczeń nie, nie wstawiam, co wykonuję, bo byśmy to kurwa pięćdziesiąt godzin nagrywali. Jeszcze jedną seryjkę nagramy na tricepsik i wystarczy. Jak było widać już, druga seria była ciężko w drugim ćwiczeniu, a w pierwszej wersji no nie jest to, że ja wykonuję półruchy, tylko kurwa jak będziecie zarzucać tymi hantlami za łeb i siłą napędu je wybijać, to gówno robicie, kurwa, nie triceps. Najszerszy kurwa robicie. Nie, tu nie ma pięćdziesiąt, to jest kurwa czterdzieści pięć. Waga sto dwanaście, sto jedenaście, jakieś tam sadło, wszystko zalane, kurwa. Ale ogólnie jest beka, bo po dziesięciu latach wyjebało mi nowe rozstępy, kurwa, na klacie, nie? <laughs> Jesteśmy w sklepie. Trzeba mięska kupić, oczywiście wszyscy w maskach, jesteście kurwa pojebani. Jesteśmy w sklepie, nie było mojego ryżu, więc wziąłem kaszę. Karkóweczka z dniem moich kurwa urodzin. Trochę burgerów wołowych, chociaż koło wołowiny to pewnie tylko stało kurwa i przeszło zapachem. <clears throat> Ogólnie wszyscy oczywiście w maskach, jesteście kurwa pojebani. Bida w kraju. Aż piszczy kurwa. Ziomek przed chwilą stał pięć minut, kurwa marchewki wybierał.
Bo nie dość, że to kurwa wszystko drogie, to jeszcze jest chuj warte jakościowo. Moje ulubione stoisko. Małe zakupki i wieczorem do pracy. No właśnie odnośnie pracy było pytanie od jednego byka, czy e, czym się zajmuję, czy mi to nie koliduje. No to druga moja praca to są bramki w klubie, a pierwsza to jest praca na ślusarni. A czy koliduje? No wiadomo, że fajnie by było <laughs> nie pracować, tylko mieć pieniądze i trenować, ale pracować kurwa trzeba, nie? I tak to wygląda. Samo się nie zrobi, jak to Pudzian mówi. Chcecie mieć wyniki, to trzeba zapierdalać, a nie kurwa więcej sprzętu niż talentu i pierdolić jak ciężko. Ciężko to ma samotna matka z trójką dzieci. Jak nie od dziś wiadomo, po treningu należy dobrze wpierdolić. Nie kurwa kurczak z ryżem, tylko mięsko ładne na smalczyku ze skwareczkami. Rolnik jakby tu siedział, to by to wpierdalał łyżeczką, jak jogurt. Białeczko musi być, kurwa. A teraz pytanie z serii. Nikt nie pytał, każdy potrzebował. Wiem, że mam zajebiste kapcie. Co Hulk je o szóstej rano, jak wraca z bramki? Karkóweczka. Oczywiście na smalczyku. Ale jestem wkurwiony, bo nie ma czosnku. Przyprawy mojej ulubionej. A mięso bez czosnku to kurwa to tak, jakby Szwej był na redukcji i nie wpierdalał mozzarella light. To jest, słuchajcie, dokładnie to samo. Przejebane. No ale chuj. <clears throat> Jak to mówią niektórzy, sztanga to sztanga, mięso to mięso. Vlog dzień drugi. Idziemy sobie na sprzęt. Tu już odpowiedziałem. Ile dni byłeś lepszym bench presserem niż rolnik? Nie wiem ile dni. Był taki krótki epizod, że rolnik był słabszym bench presserem. I to przyznał. Także był szacuneczek, a nie darcie ryja. Jestem po rozgrzewce, oczywiście jej nie nagrywałem. Dzisiaj lekkie ciągi na sztywnej sztandze. Trochę podestów. Potem jakieś walizeczki. Powoli trzeba sprzęt rozruszać.
Bo pytanie było jeszcze, dlaczego nazywasz się Strongmanem na Instagramie. No a tak naprawdę nazwa Strongman jest po to, żeby rolnik pytał. No, takim dobrym pytaniem mogłoby być dla trójboistów, którym kurwa puszczają uchwyty na zawodach. Rolnik pyta, dlaczego nie trenujecie uchwytu, tylko napierdalacie ciągi w paskach, a potem kurwa na zawodach openery was zabijają. Ale od razu też małe sprostowanie, żeby tutaj jeden byk nie pomyślał, że to jest do niego. Tutaj pozdrawiam Radka. To większość już wie, z powodu niedoleczonego urazu półbłoniastego trzeba ligę ciągów odpuścić. Niestety ubolewam, bo lubię te zawody. No ale mam jeszcze inne priorytety na ten rok, tak jak Mistrzostwa Świata do stu pięciu kilogramów, które odbędą się w maju. Także dzisiaj lekkie ciągi, tam dwieście z ziemi, z podestu troszeczkę więcej. Ostatnia seria ciągów była dwieście dziesięć na trzy razy z ziemi. Nawet magnezji nie używałem, nie ma sensu w ogóle. No oczywiście nachwytem. Sztanga sztywna, gładka. Może pokażę, może będzie widać. Zobaczcie. Kiedy po raz pierwszy zapierdoliłeś z dołu? Nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że u mnie technika ciągów się dość często zmienia, bo kiedy można powiedzieć potencjał jednej wyczerpię, to próbuję kolejnej, bądź wracam do starej, ponieważ się wzmocniłem i można zwiększyć potencjał tej starszej techniki. Podejrzewam, że było to tak, że po prostu był czas, że robiłem ciągi bez zapierdolenia z dołu. Pewnie był taki dzień, że te ciągi nie szły, mimo że siła była, to coś nie szło z dołu i pewnie się wkurwiłem, podbiegłem do sztangi, szarpnąłem z całej siły i podniosłem i wtedy, o kurwa, to jest dobre. Kiedy Hulk pokona Pudzianowskiego? Myślę, że nie pokona, bo Pudzian to jest legenda, poza tym ja M M A nie trenuję. Ale ty jesteś kurwa głupi, ja pierdolę.
Dlaczego masz takie małe ciało na zdjęciu? No bo ja nie jestem za duży. Ja ogólnie jestem mały. Czy chyba słaby Damianek jest chyba słaby, czy chyba silny? No tutaj musimy wziąć pod, pod lupę definicję siły. Uważam, dobra, uważam, że, że słaby Damianek jest silny. Jak na, na to, co on robi, na to, że jeździ kombajnem, myślę, że słaby Damianek jest silny, co pokazał na zawodach. No i tyle. Zrobimy sobie jeszcze jedną seryjkę tutaj. To było kurwa widać, ja pierdolę. Oczywiście nadal bez magnezji. Tam ala dwieście pięćdziesiąt. Na rdze, kurwa. Także nic spektakularnego tutaj dzisiaj nie robiłem, ani wczoraj. <laughs> Nic nie było dźwigane. Jeszcze było pytanie, czy boję się gniewu grzbietu potężnego. Pytanie powinno być, czy boję się gniewu Szweja potężnego. Odpowiadam, że nie, gdyż Szwej jest bykem lujcem tylko na maście, czyli jakieś dwadzieścia trzy dni w roku. Przez pozostały okres jest na redukcji, czyli jest chujcem, a nie lujcem. Dzisiaj nic spektakularnego nie było podnoszone. To może chociaż jakiś kamyczek. Widać, widać. Wszystko jebane. Jeszcze posiłeczek potreningowy już na bogato. Trochę mięska, trochę ryżu jeszcze tutaj. Ogóreczki, jakieś lecą buraczki albo grzybki. I tyle spierdolenia na vlogu. Lajkujcie, subskrybujcie. Nie wiem, czy to w ogóle wstawię, czy będzie warto robić z siebie debila. Bo w sumie nic sensownego nie było dźwigane. No ale jeżeli wstawię, no to lajkujcie i subskrybujcie. Mamy już kurwa sto dwadzieścia tysięcy subskrypcji, także cel to dwieście tysięcy. I mocnie dla wszystkich pozdrawiam.
Nagramy jeszcze bonus track dla parów, którzy nie mają uchwytu. Nie dlatego, że go kurwa nie mają, tylko dlatego, że go nie robią. Ważna rzecz. Niektórzy twierdzili, że ja mam dobry uchwyt, bo jestem strongmanem. Słuchajcie, kurwa. Strongman to jest uchwyt, a w trójboju to jest uścisk. Wy macie mieć silny kurwa ścisk. Bo wy nie macie zapierdalać z walizkami sześćdziesiąt metrów, tylko macie przytrzymać pierdoloną sztangę przez pięć czy dziesięć sekund, kurwa. I tyle. Jest różnica? Także nagram parę, sprzedam wam parę myczków na jak zrobić sobie uchwyt, uścisk, bardziej uścisk, ale uchwyt też poprawić na siłowni, z tego co jest pod ręką. Oczywiście polecam kupić sobie ściskacz, Heavy Grip na przykład. Będziecie kurwa gnieść gruszkę. To pierwsze ćwiczenie. Trzymanie kurwa krążków. Ja mam akurat takie dosyć grubsze. Nieważne, mogą być cienkie, takie jak ma Pawlik. Polecam Allegrowicza od razu. Takie cieniutkie też można sobie kurwa trzymać. Chodzi o to, żeby ten ścisk w palcach kurwa wyrobić. Że jak wam się zacznie ręka otwierać, to macie kurwa palce stalowe i one się wam nie otworzą. Drugie ćwiczenie to pokażę, to będzie takie kurwa frisbee, że chuj wie co. Bierzemy sobie krążek i zademonstruję, co można z nim robić, aby wyrobić sobie taki instynkt kurwa zaciskania pięści, uścisku.
Niektórzy preferują technikę w ciągach, że od razu podchodzą, łapią, podnoszą i to wam się na przykład to przyda, żeby wyrobić sobie taki kurwa instynkt tego maksymalnie mocnego ścisku w ciągu ułamku sekundy. Kolega tutaj zrezygnował z podaży hantla. Teraz sobie obracać. Takie ćwiczenie, ale możecie też zrobić to na przykład z kolegą. Czyli stajecie sobie tam dwa metry od siebie, czy trzy, czy cztery, czy kurwa dziesięć i bierzecie takie krążki, uważacie na nogi i sobie rzucacie. Oczywiście pionowo. Łapiecie go w locie, chwytacie, to jest cofnięcie, zamach. Tak samo im grubszy uchwyt, tym lepiej. Cienki jest też dobry, ale gruby też jest dobry. Czyli końcówki sztangi i robi się ten uchwyt. Jeden koniec, bierzecie dwie sztangi takie same, jeden, drugi koniec, kurwa, opieracie. Drugi łapiecie, tam wystarczy po dwadzieścia trzydzieści kilo i zobaczcie, wam kurwa spuchną łapy. No bo to samo, bierzecie, nakładacie na sztangę siedemdziesiąt czy tam dziewięćdziesiąt kilo, dwie sztangi i łapiecie z kolegą, kurwa. Tego jest w chuj. Tylko to kurwa trzeba chcieć robić. A nie zrobić trening, zapierdolić paski, kurwa, wstawić filmik na Instagrama, się brandzlować, zwalić kurwa gruchę w domu na P R-a nowego, a potem na zawodach kurwa uchwyty puszczają. Bo się nie chce kurwa poświęcić dwa razy w tygodniu dziesięć minut, żeby zrobić kurwa po pięć ćwiczeń po jednej serii na uchwyt. Ostatnia kwestia, to już nie będę tego kurwa nagrywał wam. Chyba proste będzie wykonanie, zwis na drążku, oburącz, jednorącz, kurwa. Tylko jedna kwestia jest taka, że robicie ten zwis, to nie kurwa tak ręka zawinięta, Tylko tak. Bez kciuka, na palcach, kurwa. Macie wisieć tak na drążku. Najpierw tak, potem tak. To są dwie różne wersje. I nie zawijać tej kurwa ręki. Wy macie ten uścisk sobie w paluchach wyrobić, tak? Jedna, druga ręka, zmieniać sobie na przykład po, po trzy palce na stronę, po dwa palce, po jednym palcu. To samo można kurwa z ketlami zrobić. Bierzecie kurwa ketle, dwa paluszki i trzymacie. Tyle. Życzę kurwa rekordów. I życzę kurwa nieurywających się zamków na zawodach. Więcej rekordów kurwa na zawodach R A F, a mniej kurwa pierów na Instagramie w paskach. To małe podsumowanie, ja już jestem po kilku seriach. Na uchwyt, uścisk, jeszcze jeden na drążek, jakiś zwis na drążku, jedno, jednorącz z obciążeniem, oburącz kurwa. Tak, tak i tak, wszystkiego po troszku, żeby ta ręka przepracowała w każdym aspekcie. E, z podsumowań, Disco Commando, przestań mi kurwa redukcję prześladować. Bo się przypierdalasz kurwa, a jesteś kurwa chujcem. Z podsumowań tyle. Vlog miał być z dwóch dni, ale trochę przymuliłem z, z, ze sklejaniem tego, więc jeszcze dzisiaj stwierdziłem, że dodam bonus tracka. Jebać tych, co nie wierzyli. Jeżeli wam się podobało i pod tym like, pod tym lajkiem, pod tym filmem będą dwie łapki w górę i trzy komentarze, żeby jeszcze coś nagrać, to jeszcze coś nagram. Możecie zadawać jakieś pytania pod filmem, co byście chcieli zobaczyć. Tak jak mówiłem wcześniej, chyba odpalam sprzęt, więc e, wiele konkurencji będzie robione przed sezonem, praktycznie wszystkie, więc możecie napisać, co byście chcieli bardziej zobaczyć. Może jakieś pytania, coś wam odpowiedzieć, może pokazać suplementację, którą, że subskrybujcie, oznaczajcie Farmę Lifterów Wojny, a Disco Commando zacznij kurwa jeść w końcu.